Jest 16 czerwca, jeśli dobrze pomylam się. 16th of July. I dzisiaj ja będę zabrać pierwszy reprodukcję czosnek, który pochodzi od jeden ząbkowej bułki. Oni byli po 6 gram. Pomiędzy 6 do 10 gram. Jak widzicie, niektórzy małe, większe, trochę gęste, może za gęste, ale wątpię. I tak wygląda zbiór, sami mały, widzisz? Sami. Ja spodziewałem większe. Jestem całkiem rozczarowany. Na polski warunek. So, to nie czosnek, proszę, popatrz. Lepiej złamać ich. Nie złamałem, widzisz? Sami mały. Sami. Po co mi tego? Co tu jest? Spytam. Na polskiej ziemi, widzisz? Licha wszystko. Popatrz. Tu ma być czosnek, tak. Nie, tu też musisz wykopać. Same resztki. Dobra, miłego.